Cześć, z tej strony Sebix. Jest taki krótki odcinek, bo mam legendarnego star dropa. Ciekawe, co trafi. Nie patrzę. Nie. Dobra. Ale ja Larry i Lawrie nie używam już. Drop 0 na 10. Po co mi to? I tak go nie używam. A muszę się wymęczyć żeby zrobić lepszą rangę. Więc czy na lepsze? Nie. Ale lepsze niż monety. A nie, monety by były lepsze. Ale nie bym miał je mieć. Nie, i tak monety lepsze.